Cześć wszystkim, ja się nazywam Marcel Gitara i dzisiaj zrobimy, i dzisiaj zagramy sobie w cztery gry. Najpierw Brawl Stars, potem Minecraft, a na sam koniec e, jeszcze do tego trzeci to jest Roblox, a czwarty to jest Among Us, więc najpierw gramy w Brawl Starsa, weźmy sobie, dobra, weźmy, weźmy sobie szybko Bariona i na e, starcie duo zagrajmy sobie, dobrze.
Try some snake oil
Okej. Dobra. E, dobra, widzimy się, jak wygramy albo przegramy tą grę. Okej, wygrywamy. Mamy już wielkie starcie, kochani. A chcecie coś zobaczyć? Wow, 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 wow. Chcesz dzbankiem w łeb? Dobra. Powiedziałem do przeciwnika, chcesz dzbankiem w łeb? <laughs> Dobra, i wygrywamy. Mam już wielkie starcie. Dobra, tutaj już kończymy rundę. Hmm. Łaj, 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 łaj. Dobra, niech już przegrywamy. Niech my już tak podejmy coś. Dobra, dawaj, dawaj. Dobra, wygraliśmy i tak. Dobra, dziewięć tych pucharków super ekstra, ekstra. dziewięć tych, dobra. I teraz e, wchodzimy teraz w Minecrafta. Patrzcie, jest nowy Minecraft, ten sam jeden. Ale co? jeden. Co? Nie szesnaście. Więcej, o jedna liczba więcej. I uwaga, jeden kropka siedemnaście. Dobra, wchodzimy tu, graj. No i wchodźmy sobie tutaj. Jestem oczywiście na kreatywie, takim specjalnym, tylko moim. Zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w Minecraft i patrzcie, jest luneta. Nie było wcześniej lunety, a dzięki tej nowej wersji mogę podglądać. E, tam może być moja koleżanka, ale oczywiście jej nie ma, bo się zepsuł jej laptop. Wchodzimy tutaj, no i na razie nie ma nikogo online. Dobra, co jeszcze tu jest? No tutaj są takie rzeczy, okej. No i też są nowe zwierzątka, jaja, ale to już nie jest takie ważne. Dobra, to jest nowy... To tak, tak, villageru. Tak, tak, villagerze. Tutaj piszemy sobie książkę. O, tu, tu.
Front. Dobra, potem sprawdzę. Na razie się trzymasz. Dobra. I na razie to chodźmy dalej. I teraz sobie pójdziemy do Robloxa. Okej, słuchajcie, jesteśmy już w Robloxie. I tak szybko, dobra, chodźmy tutaj. Tylko wam tak pokażę, bo to są takie drobniutkie, małe filmy, ale to jest jeden taki duży film z czterema grami. O, idealnie. Tomb. Tomb? Ja i bl, bl, Break. Ja i Break. Wiesz, że... O, dobra, idealnie. Już chyba to nam... Zaraz się widzimy. Coś mi się w tej pierwszej mapie popsuło, ale jesteśmy e, w gran... Babcia, coś tam. Au, hej, czy ktoś mnie... Play... Piggy, jesteśmy. No play, play, play. Dobra, widocznie Brawl Stars Roblox jest zepsuty, więc teraz chodźmy w ostatnią grę Among Us. Okej, kochani, jesteśmy teraz w ostatniej grze na dzisiaj. Among Us. Among Us, czyli Among Us. Uh, Okej. How to play? No, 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 no. Nie, nie, nie. Fair play, nie. Online. Nie. Okej, okej, okej. Huh. Dobra. O! Okej, jesteśmy. Marcel Gitara. I to jest taki fajny, zmieniam sobie kolor na ten. Dobra, jeżeli wam się podobał taki odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, siedem subskrypcji na moim kanale jest sześćdziesiąt. Albo <laughs> oś, sześć, nie wiem. Jest sześćdziesiąt i mamy sześćdziesiąt subskrypcji. Elo. I, i łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i napiszcie w komentarzu.